Pani wójt, bardzo cieszy nas informacja, że budynek starego przedszkola już wkrótce zatętni życiem. Trwają ostatnie prace wykończeniowe. Co będzie mieściło się w tym obiekcie?
Będzie to miejsce dla seniorów, gdzie mogą mile spędzić czas. Będą różne zajęcia, włącznie z fizycznymi zajęciami, intelektualnymi, jak również będzie to miejsce spotkania świetlicy dla dzieci. Każde dziecko może tam przyjechać, wcześniej się zapisując, i to będzie do godziny tam 16 funkcjonować. Także myślę, że też będzie wiele atrakcji, między innymi nauka tańca, śpiewu, gry na różnych instrumentach. Że cieszy, jeżeli się coś dzieje i to jest miejsce, gdzie mogą pokolenia ze sobą rozmawiać, spotykać się i wymieniać doświadczenia.
Tak jak wspomniałam wcześniej, to są ostatnie prace wykończeniowe, ale uwagę zwracają bardzo awangardowe kolory.
Tak, no zawsze jak jest kolorowo, to taka radość. Myślę, że takie dodatnie emocje to powoduje i zapraszam wszystkich. Oficjalne zaproszenie i oficjalne otwarcie będzie we wrześniu. Nie jestem pewna, czy to będzie na początku, czy w połowie jeszcze, ale poinformujemy Państwa i myślę, że będzie to cudowne miejsce, gdzie będziemy słuchać dobrej muzyki, różne wiersze, będą czytane na pewno opowiadania różnych znanych autorów. Także proszę przyjść i zapraszam bardzo serdecznie.
Czy według Pani ta świetlica to pewnego rodzaju odpowiedź na potrzeby mieszkańców gminy Jeleśnia?
Przede wszystkim mamy dużo seniorów, co oni mają z wolnym czasem robić, więc uważałam, że stare przedszkole ma swoją duszę, jest niepowtarzalne, zabytkowe, więc to miejsce to jest specjalnie jakby przygotowane na to, żebyśmy tam spędzali wolny czas. Świetlica dla seniorów, jak dla dzieci jest zorganizowana w ramach projektu i tutaj środki na to pozyskaliśmy, więc myślę, że wszystko, co się tam dzieje, to też dzięki tym właśnie działaniom wcześniej podjętym.